Witam, dzisiaj znowu dłubiemy przy moim gruzie. Dzisiaj yy, będę czyścił przepustnicę. Piłem już ten czujniczek i dzisiaj go będziemy wymieniać. Także dzisiaj wymienię czujnik położenia przepustnicy i wy, wyczyszczę całą przepustnicę, tam przemyję ją, zobaczę. No i biorę się do roboty. I już wykręcamy przepustnicę. To są trzy śruby, znaczy jedna śruba i dwie nakrętki. Jedna nakrętka, tam pod spodem jest druga i tutaj jest trzecia śrubka. Odkręcamy i to są dwunastki. Odkręcamy i zdejmujemy przepustnicę. No i przepustnica uwolniona. I już odkręcamy ten czujnik. Ja sobie tutaj już to poluzowałem, więc tylko aby to odkręcę. Tam trzeba uważać, bo tam jest woda. A tutaj na tym do chłodzenia gaźnika, o tędy pływa sobie. No i okej, przepustnica umyta. Poskładałem ją. Teraz trzeba uważać, bo tutaj na tych wężykach się leje, bo to jest chłodzenie do przepustnicy. Także tam sobie zakorkowałem na razie. I już składam z powrotem. No i tutaj porozlewałem trochę, ale jest. I już składamy. No i obudowa jest. O, jest obudowa wsadzona. Dokręcamy. To są trzy śrubki.
Stąd prośby do ministra Czarnka o spotkanie, o wysłuchanie i wdrożenie choćby części nauczycielskich postulatów. W pikiecie pojawili się też posłowie, senatorowie.
Dobra, i jeszcze tutaj jest jedna śrubka. O tam, do umocowania do lotu. Także już to składam i zaraz zobaczymy. No i silnik odpalił po mojej naprawie. Także chyba wszystko się udało. No dobra. To do miłego. Dzięki za oglądanie. I do następnego, jak jeszcze coś nakręcę.